Jest. Jest. Jest ryba. Jest. Ludzie, mam szczupaka. Kurde, nie mam podbieraka. Jest ładny. Jest ładna ryba. Jest ładna. Ładna ryba. Alem go przyciął ładnie. Oj, piękny. Piękna ryba. Tylko ja tego teraz muszę podebrać. O, jeszcze uciekł. Ale jest piękny szczupak. Żeby się tylko nie wyczepił. Piękny jest. Ale ładny. Ale chodzi. Żeby tylko nie spadł. Ale piękna ryba jest. Ale chodzi wędka. Ale jest szczupak, ludzie. Pięknie wziął. Jeszcze ciągnie. Wędka się wygina strasznie. Ale chodzi. Aj. Jest. Zaraz go spróbuję podebrać. Złamał mi wędkę. Kurwa. Złamał mi wędkę. Ja pierdzielę. Wędka za tyle pieniędzy. Ja pierdzielę. W trzech miejscach. Szczupak mi połamał wędkę. Ja pierdzielę. Jestem załamany. Zobaczcie, szczupak. Ile on miał? siedemdziesiąt pięć. Coś takiego. Piękna bestia, tłusta. Strasznie gruby.
Połamał mi wędkę. Wędka za nie wiem i za ile, ale naprawdę duże pieniądze. No trudno. Foksa mi połamał. To jest tak, jak się nie weźmie podbieraka na ryby, nie? No ale trudno. Ryba jest. Lecę z rybką do wody. Połamała mi wędkę, no nie mogę przeżyć. Niech se trochę odpocznie. No czas na podsum- krótkie podsumowanie. No rybki niestety już nie biorą. Wpadł ten fajny szczupak. Szkoda, że złamał mi wędkę. No ale takie przygody na rybach też się zdarzają. Szkoda, jeszcze raz szkoda wędki, bo to nie była tania wędka. Mam już, najgorsze jest to, że dzwoniłem do kumpla, już tego modelu nie produkują i ciężko będzie dostać tą część. Trzeba będzie szukać używanej. No zobaczymy, czy się trafi. No niestety. Szczupaczek fajny. Ale wolałbym szczerze nie złapać tego szczupaka, a mieć całą wędkę. No trochę moje, z mojej głupoty nie wziąłem podbieraka, ale trudno. Także dla pocieszenia zasubskrybujcie mój kanał, dajcie dzwoneczek, łapkę w górę. Ja już kończę, trzymajcie się, cześć.